Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dostać trzydzieści pięć procent do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, jestem Tung Tung, a dzisiaj jesteśmy z powrotem w nowym odcinku C S G O Skins, gdzie pootwieramy sobie skrzyneczki, ale najpierw, jeśli chcesz do strony, możesz to zrobić z kodem TUNGTUNG, wpisując go przy depozycie, dzięki czemu dostaniesz dziesięć procent do bonusu do depozytu, dodatkowo dwadzieścia na start i e, dodatkowo jeśli tylko z kodem TUNGTUNG, e, dotrzy-, otrzymasz wejściówkę do wszystkich tych giveaway, więc tutaj mamy około tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych e, dla widzów używających kodu TUNGTUNG. To jest za dyszkę, nawet można jakieś, e, giveaway za sześćdziesiąt dołączyć, za dwie dyszki do sto parę złotych i jeśli chcesz dołączyć do wszystkich giveaway, możesz, musisz zrobić depozyt za sto złotych i wtedy masz dostęp do tysiąc pięćset złotych w giveaway, więc tutaj całkiem, całkiem jest value. A my zaczynamy z nowym odcinkiem. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Nadal mamy event, y, dziesięciolecie, e, dziesięciolecie i tutaj otworzymy sobie piniatę. Zobaczymy, co nam tutaj będzie leciało. Na buście oczywiście pięć stówek za takie jedno otworzenie. I zobaczmy, jak tam, e, dropy. Pierwsza skrzynka Rainbow, e, Galilek, więc zobaczmy tutaj pięć stówek, no prawie money back, więc tutaj już się zaczyna e, całkiem, całkiem. Zobaczmy kolejny ten digielek może być coś warty, siedem stówek, tutaj chyba nie najlepszy quality, najlepsze to było dziewięć stówek, więc prawie, prawie, ale i tak money back. Teraz jeszcze lepszy skinek, więc player dwa M K, mamy sześćset pięćdziesiąt, więc może teraz dostaniemy jakąś A W P, Gloczka albo, e, tutaj koskę. No koska była naprawdę by czymś ciekawym, ale znowu dostałem M-eczkę, więc powoli do przodu, powoli do przodu, to najważniejsze. A kolejny Galilek, tutaj ten, e, Chromatic Aberration jest trochę gorszy niż tutaj ten Rainbow, to jest warte tutaj te cztery stówki, ale powoli tutaj, e, balans nam się buduje. Zaczynaliśmy chyba z cztery koła, teraz mamy trochę mniej, no ale tutaj mm, za szansę na jakiś ciekawy drop to e, zobaczmy dalej. pięć siedem i M osiem stówek łącznie, więc myślę, że otworzymy sobie może jeszcze, e, jedną skrzynkę i jakoś dwie bitki zrobimy. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. A, oddawał te trzy digielki, no tutaj byłby całkiem, całkiem niezły, e, payoucik, ale no niestety trochę dalej przeleciało, a my spróbujemy jakąś bitkę skleić, więc myślę, że może najpierw na trzy osoby skleimy, a potem na, e, jeden na jeden, jakby nam nie siadło, więc zobaczmy tutaj, e, co tu możemy wykmić. Piniata tysiąc dwieście na buście kosztuje, więc myślę, że możemy na zwykłym buście ją dać, nie na Jesterze.
Możemy też jakiś Golden Era na buście tutaj wrzucić i myślę, że może zrobimy tak, że najpierw jednego bez boosta i tak ze dwa na buście, trzy na buście, dwa koła open. E, trzech graczy. Zobaczmy, jak tutaj e, pójdzie. Dodajmy oczywiście boty i zobaczymy, zobaczymy, jak tu nam dzisiaj pójdzie. tysiąc siedemset na bitkę na jeden zostawiamy, jakby tutaj no niestety nic ciekawego nie wypadło. Player tu emeczka dla bota isamu, więc tutaj już zaczyna się mm, ciężko. sześć stówek przewagi ma te isamu. No musimy coś ciekawego tutaj wydropić, żeby e, powrócić do tej bitki. Tutaj lepsze skrzyneczki zaczęły wchodzić, więc tutaj jakby tak dropić jakiegoś print streamka, no to mogłoby być całkiem, całkiem ciekawie, ale zobaczmy. E, Neonoir jeszcze zostaje tutaj isamu za dziewięćset pięćdziesiąt, więc tutaj już będzie coraz, coraz ciężej. Tylko Print Stream by nas uratował, ale niestety dostajemy Print Streama, ale na bocie na środku, więc to nas niestety nie ratuje. Całkiem, całkiem niezła bitka, cztery dziewięćset i niestety nie udało się nam jej wygrać, więc myślę, że jeszcze jedno spróbujemy teraz jeden na jeden, zobaczymy, jak to e, pójdzie. Jakieś skrzyneczki na Jesterze bym poddawał może. E, zobaczmy tutaj te najtańsze skrzynki z eventu. Chyba będzie ten Favor Box, zobaczmy, no to dajmy tutaj może y, trzy sztuki. Do tego dodamy jeszcze może tę urodzinową skrzynkę, no niestety ona jest trochę e, droga, więc dajmy tak ze dwie piniaty, trzy piniaty. Do tego dodamy jeszcze tutaj Golden Era, e, jedną sztukę i może tak edytujemy, żeby tutaj e, lepiej do balansu było i zaczynamy bitkę jeden na jeden. Mam nadzieję, że tutaj już siądzie ta bitka. E, dodajmy bota isamu. Isamu ostatnio dobrze dropił, to może teraz e, da nam wygrać. Zobaczmy. E, pierwszy open, nic ciekawego, tutaj złotówka i dyszka. Zobaczmy następny, kolejny open, no dalej nic ciekawego tutaj nie dropi. E, kolejny open, tutaj jakaś akaczek za dwie stówki, więc tutaj już całkiem, całkiem lepiej, ale te skrzynki dalsze no mają takie dropy, że ten akaczek za dwieście tutaj nic nie znaczy. Jak to jakiś print stream wypadnie, to, a, to jest auto win, więc zobaczmy. Mamy sto, stówkę przewagi dalej. Co tutaj leci? pięć siedem, no chyba to isamu będzie przewagę, ale to S G jest jednak warte tyle więcej. Zobaczmy ostatni i dostajemy tego Print Streama, więc tutaj już całkiem, całkiem nieźle, dwa siedemset. Mamy lekki money back, więc no całkiem, całkiem nam się udało dzisiaj tutaj scomebackować. Może brakło nam trochę tutaj tysiąc trzysta, żeby mieć na zero na dzisiaj, ale i tak coś tam e, wypadło. A jeśli chcesz do strony, możesz to zrobić z kodem TUNGTUNG i dołączyć do giveaway i dostać dziesięć procent do depozytu.